Czytanie z księgi proroka Izajasza. Radujcie się wraz z Jerozolimą, weselcie się w niej wszyscy, co ją miłujecie. Cieszcie się z nią bardzo, wy wszyscy, którzy nad nią smuciliście. Tak bowiem mówi Pan: oto ja skieruję do niej pokój jak rzekę i chwałę narodów, jak strumień wezbrany. Ich niemowlęta będą noszone na biodrach i na kolanach będą pieszczone. Jak kogoś pociesza własna matka, tak ja was pocieszać będę. W Jerozolimie doznacie pociechy. Na ten widok rozradują się serca wasze, a kości wasze nabiorą świeżości jak murawa. Ręka Pana da się poznać Jego sługom. Oto Słowo Boże.
Niech cała ziemia chwali swego Boga. Niech cała ziemia chwali swego Boga. Z radością sławcie Boga wszystkie ziemie. Opiewajcie chwałę Jego imienia. Cześć Mu wspaniałą oddajcie. Powiedzcie Bogu, jak zadziwiające są Twe dzieła. Niech cała ziemia chwali swego Boga. Niech Cię wielbi cała ziemia i niechaj śpiewa Tobie. Niech Twoje imię opiewa. Przyjdźcie i patrzcie na dzieła Boga. Zadziwiających rzeczy dokonał wśród ludzi. Niech cała ziemia chwali swego Boga. Morze na suchy ląd zamienił, pieszo przeszli przez rzekę. Nim się przeto radujmy, Jego potęga włada na wieki. Niech cała ziemia chwali swego Boga. Przyjdźcie i słuchajcie mnie wszyscy, którzy boicie się Boga. Opowiem, co uczynił mojej duszy. Błogosławiony Bóg, który nie odepchnął mej prośby i nie oddalił ode mnie swej łaski. Niech cała ziemia chwali swego Boga.
Czytanie z listu świętego Pawła Apostoła do Galatów. Bracia, co do mnie, to nie daj Boże, bym się miał chlubić z czego innego, jak tylko z krzyża Pana naszego Jezusa Chrystusa, dzięki któremu świat stał się ukrzyżowany dla mnie, a ja dla świata. Bo ani obrzezanie nic nie znaczy, ani nieobrzezanie, tylko nowe stworzenie. Na wszystkich tych, którzy się tej zasady trzymać będą i na Izraela Bożego niech stąpi pokój i miłosierdzie. Odtąd niech już nikt nie sprawia mi przykrości, przecież ja na ciele swoim noszę blizny, znamię przynależności do Jezusa. Oto Słowo Boże.
Alleluja, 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 alleluja. Sercami waszymi niech rządzi Chrystusowy pokój. Słowo Chrystusa niech w nas przebywa z całym swoim bogactwem. Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus wyznaczył jeszcze innych, siedemdziesięciu dwóch uczniów i wysłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam zamierzał przyjść. Powiedział też do nich: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście więc Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Idźcie, oto posłałem was jak owce między wilki. Nie noście z sobą trzosa, ani torby, ani sandałów i nikogo w drodze nie pozdrawiajcie. Gdy wejdziecie do jakiegoś domu, najpierw mówcie: pokój temu domowi. Jeśli tam mieszka człowiek godny pokoju, wasz pokój spocznie na nim, jeśli nie, powróci do was. W tym samym domu zostańcie, jedząc i pijąc, co mają, bo zasługuje robotnik na swoją zapłatę. Nie przechodźcie z domu do domu. Jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie i przyjmą was, jedzcie, co wam podadzą, uzdrawiajcie chorych, którzy tam są, i mówcie im: przybliżyło się do was Królestwo Boże.
Lecz jeśli do jakiegoś miasta wejdziecie, a nie przyjmą was, wyjdźcie na jego ulicę i powiedzcie: nawet proch, który z waszego miasta przylgnął nam do nóg, strząsamy wam. Wszakże to wiedzcie, że bliskie jest Królestwo Boże. Powiadam wam, Sodomie lżej będzie w ów dzień niż temu miastu. Wróciło siedemdziesięciu dwóch z radością, mówiąc: Panie, przez wzgląd na Twoje imię nawet złe duchy nam się poddają. Wtedy rzekł do nich: Widziałem szatana, który spadł z nieba jak błyskawica. Oto dałem wam władzę stąpania po wężach i skorpionach i po całej potędze przeciwnika, a nic wam nie zaszkodzi. Jednakże nie z tego się cieszcie, że duchy się wam poddają, lecz cieszcie się, że wasze imiona zapisane są w niebie. Oto słowo Pańskie. Z tym dzisiejszym fragmentem jakoś tak mi się skojarzył też na poprzednim mszy świętej w chrzanie ten fragment z Izajasza, który jest dzisiaj czytany jako pierwszy. Są tam takie słowa: kości wasze nabiorą świeżości jak murawa. Mi się to skojarzyło, moi rodzice tak dbają, żeby, a pewnie wielu ludzi tak ma, dbają o to, żeby trawa przy ogródku czy na ogródku była jak na Wimbledonie. Piękna, zielona, przystrzyżona, mięciutka, nawodniona. I tak właśnie takie skojarzenie, jak człowiek do domu czasami jedzie, że można spokojnie bosą stopą wyjść i wtedy doświadcza się takiego fajnego, miłego uczucia, takiej świeżej murawy. Ale prorok Izajasz mówi o tej świeżej murawie po to, żeby ludziom, do których mówi, coś bardzo ważnego pokazać. Ci ludzie przychodzą z niewoli babilońskiej, jest proroctwo mówiące o odbudowie świątyni, ta odbudowa się dzieje, ale świątynia nie jest już taka wielka, jak była poprzednio. Izraela dotykają różne historie, jest głód, są najazdy i, i po prostu najzwyczajniej w świecie zaczyna im brakować takiego wigoru ducha i to wszystko zaczyna, to wszystko zaczyna gdzieś tak siadać. I prorok mówi, jeszcze będzie taki moment, w którym Bóg przyjdzie i zobaczycie, że wasze kości, czyli całe wasze ciało, będzie takie świeże, jak właśnie taka świeża murawa, taka dobrze nawodniona, taka zielona. Zobaczycie, że to wszystko jeszcze takie będzie. Ale mi się te słowa skojarzyły z tym, że czasami my w naszym życiu właśnie jesteśmy tacy wyschnięci. Na drogach wiary, nie wiem, czy macie takie doświadczenie, ale myślę, że wielu z nas mogłoby spokojnie powiedzieć tak: jestem tak wyschnięty duchowo. Tyle lat jestem chrześcijaninem, chodzę na niedzielną mszę świętą, staję do mojej modlitwy osobistej, ale, ale jakoś tak, tak mi czegoś brak, gdzieś tak w środku Nie mam takiego poczucia, że, że Bóg jest blisko mnie. Nie mam takiej Bożej radości. Co zrobić, żeby tę Bożą radość mieć w sobie? I tu przychodzi nam z odpowiedzią dzisiejsze słowo z Ewangelii Łukasza. To jest słowo, które mówi o wysłaniu siedemdziesięciu dwóch uczniów, czyli takiego grona szerszego uczniów Jezusa. Gdybyśmy jak zerknęli w ten dziewiąty rozdział, to byśmy zobaczyli, że Jezus wysyła najpierw swoich apostołów, daje im konkretną misję, ale potem również wysyła tych wszystkich ludzi, którzy gdzieś kręcili się dookoła Niego, właśnie po to, żeby, no właśnie, żeby co? Żeby szli i opowiadali, kogo spotkali, żeby wchodząc mówili szalom, pokój temu domowi i żeby mówili, przybliżyło się do was Królestwo Boże. I zobaczmy, że jakbyśmy popatrzyli dalej w te słowa, to byśmy zobaczyli, że oni wracają z wielką radością. Ja myślę, że tekst nie zauważa jednej rzeczy, że z całą pewnością ci, którzy ich spotkali, również mieli wielką radość, taką, można powiedzieć, taką świeżość ducha, bo jeżeli ci głoszący ją mieli, to tamci też ją musieli mieć. I oni wracają do Jezusa i mówią, no zobacz, takie rzeczy się dzieją. Mi się z tym tekstem kojarzy coś, co jest, myślę, że doświadczenie bardzo, bardzo wielu ludzi. Ja opowiem tylko o pewnym doświadczeniu jednego z moich przyjaciół, który jest w neokatechumenacie. A to nie tylko u nich, to nie tylko, nie tylko w tym ruchu chrześcijańskim założonym przez Kiko Arguello, ale także przez we wielu różnych charyzmatycznych ruchach można pójść i tak bardzo zaufać Jezusowi, żeby się całkowicie na Niego zdać. Ja mówię, my mamy tak, że po konwiwencji często jesteśmy wysyłani na głoszenie. Opowiadał o takim swoim doświadczeniu z Jerozolimy, była konwiwencja w Jerozolimie i został mu przydzielony kompan, zupełnie obca osoba. Nie przyjaciel, nie kolega, zupełnie obca osoba. Dostali tyle pieniędzy, ile potrzebowali na przelot do, do Niemiec, bo tam akurat, tam akurat wylosowano ten kraj dla nich, jakąś konkretną miejscowość czy miasto i właśnie idźcie. Tak naprawdę bez pieniędzy, bo tylko tyle, żeby na przelot, żeby tam dolecieć, żeby tam być. Tyle, co masz w plecaku, a generalnie nie bierz nic, co będzie nadmiarowe. Jakieś kilka batoników i pewnie dwie, trzy butelki wody i wszystko. I oni głosili. To znaczy chodzili i mówili różnym osobom, zaczepiali trochę różne osoby. Po co? Po to, żeby mówić, jakie jest ich doświadczenie Boga, kim jest Jezus, kogo oni po prostu najzwyczajniej w świecie spotkali. I w pewnym momencie, jak już no, robiło się dość późno, trzeba było pomyśleć, gdzie nocować, no to widzą o taki dom przy kościele, pewnie parafia.
Ale tu otwiera im pani, za chwilę podchodzi pan, mówi, aha, to, to, to protestanci, to, to nie nasi. I no, co, co chcecie? No chcemy wam głosić dobrą nowinę. I ten pastor tak stanął i się tak ucieszył i mówi, jakże to wspaniale, dlatego że jeszcze nigdy w życiu nikt nie ogłosił mi dobrej nowiny, bo tę dobrą nowinę to ja głoszę z ambony przez całe lata w moim kościele, ale tak naprawdę jeszcze nikt nie przyszedł i nie powiedział mi, słuchaj, chcę ci dzisiaj ogłosić dobrą nowinę. I ten człowiek był tak rozanielony, oni siedzieli, rozmawiali i mówi, słuchaj, możecie na tym moim mieszkaniu być, ile będziecie potrzebowali. Chcę, żebyście z tego mieszkania wychodzili właśnie w te różne miejsca, do których was Pan pośle. Ale dlaczego tak się stało? Dlatego, że nie tylko było tak, że ten człowiek odkrył, że jeszcze nikt mu nie głosił dobrej nowiny, ale on zobaczył jeszcze coś. Zobaczył tą iskrę w oku tych ludzi. A ta iskra w oku, ona wynikała z czego? Z tego, że oni byli blisko Jezusa. Bo nie pójdzie głosić Jezusa Chrystusa ktoś, kto Jemu nie ufa. Ktoś, kto nie jest blisko Niego. Wyobraźcie sobie, gdybyśmy my tak mieli dzisiaj sobie pomyśleć, czy jestem gotów powiedzieć tak, tyle pieniędzy co do Warszawy na przejazd Eurocity. I resztę Pan się o ciebie, o mnie zatroszczy. O, to zabezpieczenia. Gdzieś ukryta w zanadrzu karta bankomatowa, bo wiedzą, Pan Jezu, bo, bo, bo w razie czego, bo w razie czego tam może się przydać gdzieś, ale no, inny problem. No jak, jak, jak zaczepiać ludzi, mówić, słuchaj, co w ogóle tym ludziom powiem? A ci ludzie nie opowiadają nic nadzwyczajnego. Oni idą i mówią, kim po prostu dla nich jest Jezus. Ja miałem takie fajne doświadczenie w pracy też w Poznaniu i w jednej z moich parafii, w parafii Bożego Ciała, do niej należała ulica Półwiejska przy Starym Browarze. To jest taka ulica ciekawa, najdelikatniej mówiąc. Ja miałem taki zwyczaj chodzenia gdzieś po obrysie parafii, bo ona nie była zbyt duża, modląc się na różańcu, a przecież robiłem to wieczorami koło dwudziestej drugiej, więc różne historie widziałem, ale co miesiąc widziałem też takich ludzi młodych z różnych kościołów chrześcijańskich, którzy tam po prostu ewangelizowali. I to wyglądało właśnie dokładnie w ten sposób. Słuchaj, zresztą mnie też zaczepiali. Mnie też zaczepiali. To tak fajnie wygląda. Przepraszam, czy mogę panu powiedzieć o największej miłości mojego życia?
No ja już wiedziałem, o co chodzi, ale byli ludzie, którzy mówili, nie, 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 nie mam czasu, śpieszę się. Ale byli tacy ludzie, którzy, no dobra, no to, to, to mów. Miałem okazję ich tak podglądać, jak, jak to wyglądało i, i czasami to się kończyło czym? No fajnie, dobra, słuchaj, posłuchamy, fajnie, posłuchałem, koniec, kropka. Ale czasami to się kończyło dłuższą rozmową, było widać modlitwę wstawienniczą, tak, modlitwę, bo co mogę ci dać? No, mogę ci powiedzieć, kim jest Jezus, mogę powiedzieć tobie coś, czego sam doświadczam, że Jezus ciebie kocha. I, i mogę, mogę, co mogę zrobić? Mogę stanąć przy tobie i pomodlić się do mojego Boga. Mogę pomodlić się w intencji twoich spraw różnych, bo w takich historiach takiego spotkania często wychodzi, no, wychodzi bardzo wiele, nie? Wychodzi, wychodzą różne zranienia, wychodzą jakieś boleści, wychodzą jakieś rozczarowania. Ten mój przyjaciel opowiada też właśnie, że gdzieś potem trafili do, do takich ludzi, którzy, z którymi, też z ludzi z neokatechumenatu na, na, na nocleg, ale to dlatego, że ich w parafii katolickiej nie chcieli przyjąć. Jak sobie pukali do parafii katolickiej, mówią, byłem z nim księdzem i wiesz, chcielibyśmy głosić Ewangelię, jesteśmy z neokatechumenatu. Nie, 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 to u nas nie, nie, u nas nie, idź tam na koniec parafii, tam ludzie z neokatechumenatu mieszkają, to tam, tam możecie głosić Ewangelię, ale to na tym probostwie to nie ma potrzeby, żeby głosić Ewangelię. I trafili do tamtych ludzi i no, fajna rozmowa tego i dwóch chłopaków, takich dwadzieścia kilka, rodzice, czy nie, chyba więcej nawet, ale dwóch takich było i i opowiadają w innym języku, oczywiście chyba po angielsku rozmawiali z nimi i w pewnym momencie ten e, widzi ksiądz, że tam coś się dzieje, tam jakaś burza w sercach i mówi po angielsku, wiesz, Bóg cię kocha. Jacek zawsze tak mówi, Bóg cię kocha. I, i była eksplozja w tym momencie. Jak Bóg mnie kocha, mam takich rodziców. Jak Bóg mnie może kochać? I się zaczęła burza w domu. I, i tak od słowa do słowa, powoli, ci, tak właśnie tonując trochę, nagle okazało się, że co, że, że pobuntowani, że, że chodzą za dużo na modlitwę, że tyle dzieci mają, że, że bo tam tych dzieci chyba trochę więcej było, że przez to jest biedniej w domu i pretensje, żale się wylały i wszystko. I to się wszystko skończyło czym? Nie tylko powiedzeniem dobrej nowiny, ale też takim, takim położeniem takiej Bożej pieczęci pokoju. Bo ten ksiądz go po prostu wyspowiadał najzwyczajniej w świecie jednego i drugiego i, i pogadali i pewne rzeczy się rozeszły jak chmury burzowe i, i zstąpił do ich serc pokój. I tak potem mówili, słuchaj, to, to jest prawdziwe Boże błogosławieństwo. My właśnie doświadczamy takiego Bożego błogosławieństwa. W tej parafii mielibyśmy jak u Pana Boga za piecem.
Tam musieliśmy się gdzieś tam cisnąć, tam ich było sporo, było ubogo, ale Bóg chciał zadziałać właśnie tam, w tamtym miejscu. Mnóstwo osób może składać takie świadectwo. Takie świadectwo tego, że Bóg działa w takich bardzo prostych, zwykłych sprawach i posługuje się niekoniecznie wybranymi ludźmi. Zobaczcie, że gdy my dzisiaj popatrzymy na to słowo, to możemy tak sobie pomyśleć, fajnie by było, gdyby ktoś mi tak ogłosił Jezusa. Ja co prawda byłem na wspólnocie charyzmatycznej, więc mi Jezusa ogłoszono, ale do domu mi nikt nie przyszedł. Tak, żeby zapukać i powiedzieć, wiesz co, chciałbym z tobą porozmawiać o Jezusie. Może mamy takie pragnienie, żeby ktoś nam ożywił wiarę i powiedział, słuchaj, ja chcę się podzielić z tobą nie żadnymi cudownościami. Ja nie staję teraz przed tobą, żeby wyciągnąć ręce i powiedzieć, wszystkie jabłonki ci zakwitły i zaowocowały, albo, albo nie wiem, samochód się naprawił, zostałeś uzdrowiony. To nie, ja, ja chcę się przyjść z tobą podzielić, przyjść do ciebie i podzielić moim osobistym doświadczeniem tego, jak Bóg działał w moim życiu. Niczym więcej. Dlaczego? Bo ja mam to przekonanie, że w twoim życiu będzie również działał z mocą i ja po prostu się chcę o to dla ciebie pomodlić. Fajnie było, gdyby ktoś tak przyszedł. Ale zobaczcie, w tej dzisiejszej Ewangelii są słowa, które myślę, że są takim pragnieniem, które Jezus wkłada w serca tych, których wysyła. Mówi tak. Żniwo jest mało, żniwo jest wielkie, robotników jest mało, proście. Proście Pana żniwa. My bardzo często robimy błąd, bo my te słowa odnosimy tylko do kapłanów. Franek mówił, teraz właśnie na wakacje przyjechał kleryk nasz, że w seminarium jest w tej chwili czterdziestu chłopaków, dwudziestu z diecezji kaliskiej, dwudziestu z diecezji poznańskiej. Nawet już nie ma kogo wyrzucić na urlop dziekański, bo zaraz nie będzie poszczególnych roczników. I czasami sobie myślimy, kryzys powołań i, i w ogóle, może kryzys, może nie, nie, ale to nie o nich chodzi w tym tekście. Jezus mówił do tych ludzi, słuchajcie, jest wielka potrzeba tego, żebyście poszli, jest wielu ludzi, którzy powinni to usłyszeć. I wy macie się modlić, żeby były takie osoby, to może pociągnięte waszym słowem, żeby też po prostu poszły to robić. Ja myślę, że to jest dla nas dzisiaj, przynajmniej tak to odkrywam, takie pragnienie Jezusa. Jeżeli masz pragnienie doświadczenia Boga, który ma zadziałać z mocą w twoim życiu przez drugiego człowieka, to stań dzisiaj z takim pragnieniem i powiedz, Panie, ja potrzebuję człowieka, który ogłosi mi Jezusa Chrystusa, który przyniesie mi dobrą nowinę. Bo to, że ja zostałem ochrzczony, to, że byłem pierwszej komunii, to, że chodzę na niedzielną mszę świętą, to wcale nie znaczy, że ja słyszałem dobrą nowinę o Jezusie. Ja jestem oczaskany z tekstem tej dobrej nowiny. A kto przyszedł do ciebie czy do mnie i powiedział ci tak, Bóg kocha ciebie takim, jakim jesteś, taką, jaką jesteś, w tym konkretnym momencie twojego życia, w którym się znajdujesz, w tych wszystkich twoich grzechach, w których tkwisz, w tych wszystkich twoich historiach, w których tkwisz, nie jesteś obojętny Bogu. Bóg ciebie takiego kocha. Że zobaczcie, ludzie nam mówią, my często sami to też mówimy, żeby ciebie kochać i akceptować, to musisz się zmienić. Dobra nowina nie polega na tym, że Bóg mówi, musisz się zmienić. Nawrócenie jest dopiero potem, ale najpierw jest takie powiedzenie, kocham ciebie taki, jaki jesteś. A kto nam to powiedział? W czyim oku widzieliśmy taki błysk prawdziwości? Bo zobaczcie, że to, o czym wspominałem wcześniej, dlaczego oni zostali przyjęci? Dlatego, że oni byli prawdziwi. Zaryzykowali pojechanie bez pieniędzy, zaryzykowali jakieś takie pozbycie się ludzkich zabezpieczeń. To nie zawsze musi wyglądać dokładnie tak jak tutaj. Głosić Ewangelię można w prostocie, niekoniecznie jadąc do Niemiec bez pieniędzy czy do Warszawy, tylko mając bilet. Głosić Jezusa możemy wszyscy. Słuchajcie, ja powiem tak, tylko jeżeli jesteśmy sami blisko Jezusa, od tego trzeba zacząć. Jeżeli ja jestem blisko Jezusa, to ja mogę komuś o Jezusie opowiedzieć. Jak Jezus jest opowiadaniem, które słyszę w kościele, to ja nikomu takiego Jezusa nie opowiem. Dlaczego? Bo ktoś powie, sprawdzam, no to powiedz mi, jak to w twoim życiu działa. I wtedy powiem, wiesz co, bo słyszałem od księdza na kazaniu. No nie, no to ktoś powie, słuchaj, to daj sobie spokój, bo to takie opowiadanie to z drugiej ręki. Musisz, musisz mówić ze swojej, ze swojego doświadczenia. Bóg czasami działa w naszym życiu w takich bardzo drobnych sprawach i to jest właśnie przedmiot naszego świadectwa. My nie opowiadamy nie wiadomo czego. Oczywiście wielu ludzi by chciało, żeby... Takie mamy trochę takie skrzywienie. O, tu się wydarzył wielki cud, a tam się wydarzyło wielkie nadprzyrodzone zjawisko. Swoją drogą zobaczcie, że ludzie to są takie poszukiwacze wrażeń duchowych. Po co ludzie jeżdżą na mszę uzdrowienie duchowe? Na przykład do takiego Mieszkowa, czy nie wiem, gdzieś tam do Panienki, czy gdzieś indziej dookoła. Często to są poszukiwacze wrażeń duchowych. Często to są ludzie, którzy chcą teraz zobaczyć, nie wiem, uzdrowienie i mówią sobie, jak Bóg uzdrowi kogoś, to ja uwierzę. Ale jak Bóg komuś yy, tak dotknął serca, że gotów był przebaczyć, nie, nie, to tam jest małe, to, to jest małe, nie? To nie jest małe. Bo my sami wiemy, że przebaczyć to wcale nie jest tak prosto. To jest właśnie duże. I my jako chrześcijanie, jeżeli jesteśmy blisko Jezusa, to właśnie z czymś takim idziemy. I to jest nasze świadectwo i to jest najmocniejsze świadectwo, które możemy dać. Tylko pytanie, czy my chcemy to robić. Tak sobie myślę, że czasami ci nasi najbliżsi, którzy już odeszli od Jezusa, oni w naszej wspólnocie, czy to rodzinnej, czy krewnych i przyjaciół, czy wspólnocie Kościoła, parafii, oni, oni nie zobaczyli prawdziwości i autentyczności życia Jezusem. I dlatego odeszli.
I dlatego być może już nigdy nie wrócą. Mogą już nie wrócić. E, tyle. Chciałbym was zachęcić do tego, żebyście dzisiaj mieli to pragnienie. Pragnienie tego, żeby ktoś opowiedział mi o Jezusie. A jeszcze jedno zdanie powiem. Jeżeli chcemy, bo tak czasami jest no, na małych miejscowościach, to możemy, możemy powiedzieć, Panie, wołam, wołam, wołam i co? I nic. W dużych miejscach, w dużych miejscach jest trochę inaczej. Ale jeżeli chcemy, ja mam taki gdzieś w głowie, chodzi za mną taki projekt, żeby na naszej stronie internetowej po prostu gdzieś skumulować różne takie fajne świadectwa różnych ludzi. Dzisiaj YouTube jest pełen, jest pełen różnych fajnych Bożych kanałów, na których ludzie mówią, jakie jest ich doświadczenie Boga. Jak Jezus mocno dotknął, po co? Po co to robią? Nie po to, żeby lajki zdobywać i odsłony, tylko po to, żeby inni ludzie, którzy gdzieś tam siedzą w sieci, szperają, mogli w pewnym momencie powiedzieć, kurde, ale jeżeli jego, ją Bóg dotknął z taką mocą i mają takie doświadczenie wiary, to on mnie może dotknąć również w ten sposób. Dlatego czytajmy różne rzeczy, oglądajmy różne seriale, filmy, ale jak mamy takie pragnienie, żeby zobaczyć, że, że Bóg działa z mocą, to poszukajmy takich chrześcijańskich. Ja kilka spróbuję w czasie wakacji gdzieś wrzucić na stronę, tak żebyśmy mogli sobie po prostu fajnie zobaczyć nie nawiedzonych ludzi, tylko takich zwykłych szaraków jak my, w których życiu nastąpiła naprawdę niesamowita zmiana. Dlaczego? Bo ktoś im kiedyś ogłosił Jezusa i oni w tym momencie Jezusa głoszą też sami dalej. Nie w nadzwyczajnych rzeczach, czasami w bardzo zwykłych, prostych i codziennych sytuacjach. I teraz już na pewno koniec.